Najbardziej niedoceniane rośliny w Polsce. Miłorząb, czyli ginkgo biloba. Każdy zna tą roślinę, ale mało kto wie troszeczkę więcej na jej temat, a jest to niezwykle ciekawa roślina pod wieloma względami. Między innymi pod tym względem, że jest to najstarszy gatunek, który obecnie żyje na Ziemi. Równie ciekawe jest to, że jest to roślina teoretycznie iglasta, a co ciekawe, mimo iż jest iglasta, to wytwarza owoce. A czemu te owoce tak rzadko możemy spotkać? Ponieważ występuje tylko na żeńskich, e, żeńskich okazach, a takich okazów ze względu na to, że te owoce śmierdzą, się nie hoduje. I to nie tylko tyle mogę powiedzieć na temat miłorzęba. Można nagrać na nim cały film. Powiedzcie, jeśli tylko o nim chcecie. Dajcie znać w komentarzach. Obserwujcie po więcej ciekawych filmów na temat roślin. Cześć!